Witajcie! Zaczynamy nowy odcinek ćwiczeń logopedycznych. Tym razem królową dzisiejszego odcinka będzie głoska cy. Cy jak cytryna. Za co ja też dziś się przybrałam. Gdy was jeszcze nie było na świecie, a wasi rodzice pewnie byli jeszcze mali, królował taki film pod tytułem Czterej pancerni i pies. Pies ten nazywał się Szarik. Jednak dla potrzeb dzisiejszego odcinka przechrzcimy tego psa i nazywać się będzie Cyryl. Cy jak Cyryl. A ja będę jednym z tych pancernych. Działamy zatem logopedycznie. Cyryl ma źle ułożony język, bo nie ma w języku polskim żadnej głoski, aby język był wytknięty na zewnątrz. Cyrylku, coś nie tak z tobą. Zaraz nauczymy Cyryla i was pięknie mówić głoskę cy. Trzeba z nią zrobić podobnie tak jak z głoską s i z. Język na dół, za dolne zęby, wtedy zęby zaciskamy, język przygniatamy do zębów i króciutko powiemy cy. Czyli jeszcze raz. Cy. Cyrylku, teraz Ciebie nauczymy. Wkładamy tu język do środka, zagniatamy i cy. Powtórzysz? Hał, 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 hał. Cyryl jak to pies, on ma swoje. Dobrze. Uwolnimy mu ten język, bo on się cieszy, że się z Wami spotkał, więc będzie tym jęzorkiem machał. A my poćwiczymy sobie dalej głoskę cy. Proszę bardzo, najpierw przygryzamy język dolnymi i górnymi ząbkami, żeby uwrażliwić końcówkę, aby nie wychodziła na zewnątrz. Wy to róbcie jeszcze dłużej, a tu w filmiku tylko taka część pokazowa. Teraz językiem liczymy, ile mamy na dole wszystkich zębów. Z reguły teraz widzę, że wypadają Wam górne zęby, więc na dole chyba macie ich trochę więcej. Jest ich sporo, więc ćwiczenie jak najbardziej wskazane. Teraz powtórzymy sobie sylaby z głoską cy. Powtarzajcie razem z Cyrylem, dobrze? Ok, to teraz do głosek cy schowamy mu język, żeby Wam pokazał, że też ładnie ćwiczy. Uwaga. Ca. Ac. Co. Oc.
C, Ec, Cu, Uc, Cy, Yc. Wystarczy. Mhm. Myślę, że powtarzaliście. Cyryl się też postarał, żeby ten język tam mu się zmieścił jakoś i daliśmy radę. Teraz, moi kochani, tak się zastanawiałam, jak ci czterej pancerni w tym filmie żyli w czasie wojny, na pewno musieli dużo jeść, aby mieć siłę do walki. Cyryla sobie tutaj położymy i on będzie z nami patrzył, co też ci czterej pancerni mogli jeść. Być może jedli cytrynę, przynajmniej do herbaty. Nie wiem, ale cy jak cytryna. A może zjadali dużo cebuli na odporność. Cy jak cebula. Pewnie jedli też różne owoce, aby mieć siłę i witalność. Nie wiem, czy jedli, ale może zdarzyło im się, że ktoś im upiekł pyszne precelki. Tak? Cy jak precelki w środku. Być może do niektórych ciast, które wówczas jadali, używany był cynamon. Cy jak cynamon. Nie mam wątpliwości, że zdarzyło im się nieraz jeść cukierki. Cy jak cukierki. No i na pewno nie jeden raz używali cukier. Cy jak cukier. Więc jeszcze raz powtórzmy, co ci czterej pancerni mogli jeść. Chodź tu, Cyryl, będziemy patrzeć, a dzieci będą po nas powtarzać. Cytryna, cebula, owoce, precelki, cynamon, cukierki i cukier. To wszystko były słowa z zastosowaniem głoski cy, a to wszystko jeszcze pięknie podano na tacy. Zobaczcie, cy, taca.
Dobrze. Mam jeszcze kilka słów z głoską C, które moglibyście powtarzać. I teraz te słowa, które tym razem zobaczycie i powtórzycie po mnie, będziecie mogli ułożyć z nimi piękne zdania. To dla dzieci starszych. Natomiast dzieci młodsze przynajmniej mogliby narysować te rzeczy, które teraz Wam pokażę. I uwaga, mówimy c, owca. Pamiętajcie, aby język dociskać do ząbków, tak jak w poprzednich zajęciach. C, klocki. Dalej. C, policjant. Dalej. C, pajac. Dalej. C, kotwica. I jeszcze C, plecak. C, widelec. Trzymamy język, co nam nie odleci. C, latawiec. Jak słyszeliście, głoska C była na początku, w środku lub na końcu wyrazu. Nie ma to w tej chwili większego znaczenia, bo my doskonalimy sobie cały czas mowę. I pamiętajcie, dzieci młodsze rysują te rzeczy i je nazywają, dzieci starsze układają z nimi zdania. I a propos zdań, przygotowałam dla Was jeszcze kilka zdań, które razem z Cyrylem będziecie po mnie powtarzać. Cyrylku, chodź tu. On poszedł napić się wody do miski, ale powtórzysz jeszcze z nami kilka zdań. Au, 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 au. Chyba powtórzy. Okej, Cyrylku, posłuchajcie uważnie. Zdania brzmią tak. Wkrótce będą wakacje. Jacek ma klocki. W klasach są tablice. Celina nosi na plecach plecak. Cecylia upiekła placek z owocami. Czterej pancerni i pies chętnie by sobie taki placek zjedli. Wy pewnie też. Możecie mamie wybrać jakieś owoce i mama wtedy z chęcią upiecze dla Was placek. Moi drodzy, zadanie zakończone.
Te zdania, które Wam czytałam przed chwilką, miały w sobie zawsze głoskę C. Jestem ciekawa, czy ktoś odgadnie, w którym zdaniu było najwięcej razy użyta głoska C. Kto zgadnie, to mi napisze to zdanie i prześle. Dobrze? A tym razem żegnamy się z Wami wspólnie z Cyrylem i do zobaczenia kolejnym razem. Muszę go wyprowadzić na spacer, bo już skomlał od rana. Do zobaczenia, pa pa, trzymajcie się zdrowo i kolorowo. Hej, hej!